Na początku jest trudno. Nie ma tu przecież żadnego ciśnienia, że nie wiadomo w jakim czasie to musisz robić. Ale te kleszcze trzeba będzie chyba jakieś bardziej treściwe kupić, bo ten topek z tego w ogóle nie tnie. Następną belkę jak będziemy wiązać, to sobie już wszystkie chwycimy z tej strony z tymi, wiesz? Trochę nam to zetrwa. Zetrwa te pierwsze, na pewno. Ale nie ma się co tam stresować. Chyba to nie trzyma, muszę jeszcze jednego przykręcić. To w ogóle się nagrywa to? Mryga to światło?
A ja widzę, stąd nie widzę.
Jak nie wiesz?
No.
Będziesz miał zbliżenie teraz, taki fest.
Na ryj.
Co?
Na ryj.
Mama się będzie śmiała z ciebie. Jeszcze w tym kapturze jak ten muminek.
No, nie wieje w
Czapkę trzeba ubierać.
A zimę to założę.
A w zimę założysz sobie łyżwy. O, tu jest lepiej, lepsza wysokość jest przygotowana. Ten stolik był troszeczkę, troszeczkę wyższy, to by było super.
Jaka to tak
Mnie wkurzają te rękawiczki, ci powiem. Ja w ogóle w życiu nie nauczony w rękawiczkach robić.
Na razie będziemy szalować tą stronę, tam, tu musimy zobaczyć, co z tą ziemią jeszcze. Czy tu nie trzeba będzie robić tej wymiany gruntu. Jak przyjedzie kierownik, się go zaraz zapytam, bo zobacz, co tu się dzieje, kurwa, tu jest gdzieś woda pod spodem. No,
Normalnie toniesz.
no, przypuszczam, że trzeba będzie, nawet glizda się wyprowadziła.
To same piaski.
Tam jest twardo fest, ale tu, tutaj ten, ten kawałek, ten sam ten róg. No.
Normalnie czuć aż jak się zatapia.
No czuć, a ty zaraz tam narobisz takiego bagna, że wpadniesz w dziurę i nogę złamiesz. Trochę tak se to wyprostuj może, jeszcze będzie to... O, tu taki pakiecik se powiesić. O, chyba ktoś się pomylił.